Chwile spędzone ze smakiem.
Coraz więcej pacjentów jest zainteresowanych tym, żeby mieć nie tylko zdrowe, ale także śnieżno-białe zęby. Wybielanie może prowadzić do zwiększonej nadwrażliwości. Ignorowanie nadwrażliwości może doprowadzić do dużo większych problemów. Polecam pastę Sensodynę do regularnego stosowania na 2 tygodnie przed zabiegiem wybielania, w trakcie i po wybielaniu. Polecam również pastę Sensodynę Whitening, która jest sprawdzoną i lubianą przez pacjentów pastą. Pacjenci są bardzo zadowoleni z efektów jej działania.
Mama stosuje znany lek, a supermama Cerutin, bo Cerutin to wyraźnie największe opakowanie leku na rynku. Aż 125 tabletek w supercenie. Cerutin Supermamy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W mojej rodzinie wszyscy się w czymś specjalizują. Wciąż są zajęci. Coś majstrują, o czymś dyskutują, bo każdy ma swój wyjątkowy talent i każdy chce robić coś innego. Ale w jednej rzeczy wszyscy jesteśmy zgodni. To Fifi, bo każdy z nas je uwielbia. Orzech laskowy w karmelu, krem orzechowy i pyszna czekolada. A ja jestem specjalistą od smakołyków.
Lidia Sobieraj. Wiek.
Mam 62% zniżki.
Przyznaj się, ile masz lat, a my przyznamy ci tyle samo procent zniżki na oprawy. Vision Express Superoptyk.
Lion radzi, nie siedź w domu. Teraz nowy, mocno orzechowy Lion Peanut.
W okresie zwiększonej zachorowalności na grypę i przeziębienie nie musisz rezygnować ze swoich planów. Przecież teraz jest Rutinacea o poszerzonym składzie. Uszczelnia naczynia krwionośne, utrudniając przenikanie wirusów oraz wzmacnia krwinki odpowiedzialne za zwalczanie bakterii. Rutinacea, suplement diety. Wspomaga od zaraz i co ważne podnosi odporność na dłużej. W cenie 90 tabletek dostajesz aż 120, a dla dzieci Rutinacea Junior w syropie.
Wyraź siebie z nową Wilkinson Quattro Titanium Precision. 4 pokryte tytanem ostrza, piąte dodatkowe oraz wbudowany trymer ułatwią Ci kreowanie wizerunku. Tylko w świątecznym zestawie nowa Quattro Titanium Precision. Wilkinson.
Niewielka pojemność, ale jaka moc. Po prostu nie do zajechania. Trzyma się drogę jak przyklejony. Ekstremalnie czysta ekotechnologia. Automat tak, ale zmiany biegów nie zauważysz. Puszczasz kierownicę, a on praktycznie sam parkuje. A teraz wprowadzają nowe, lepsze ceny. No i to jest samochód, co?
A teraz czas na reklamę.
Dzień dobry, nazywam się Czesio i jestem dżingiel reklamowy. Jingle bell, jingle bell.
Każdy z nich jest inny. Każdy wyjątkowy. Razem są niepokonani. Wielka Czwórka wróciła. Nowe odcinki Władców Much. W niedzielę o 20 w Czwórce.
Moje pryszczate bimbaski. Na program zaprasza Was producent tabletek na pryszcze Cerabit, suplement diety z apteki.
Ja pierwszy raz zobaczyłem kobiece piersi i to były pani piersi.
Nie biorę na siebie żadnych konsekwencji w każdym razie tego.
Fajnie być babochłopem?
Beatka, nie wiem jak ty, ale ja wychodzę chyba już.
I zawsze miałeś ochotę mi przyłożyć, powiedz, że nie.
Zasługujesz sobie na to.
Program Michała Figurskiego Jazda figurowa. W niedzielę po wieczornym filmie.
Co może zrobić człowiek, którego opuściło szczęście? Zwykle szuka sposobu na wyjście z kłopotów.
Co to ma znaczyć? Lubię fotografować fanty. To pomaga uniknąć nieporozumień przy sprzedaży.
Jednak nawet najlepszy plan ma swoją słabą stronę. Jack Nicholson i Michael Caine w thrillerze Krew i wino we wtorek o 20 w Czwórce.
Pan sobie ćwiczysz spokojnie, a ja się tu z tymi lokatami gimnastykuję.
Panie Janie, ja to już wszystko sprawdziłem. Mam lepszą.
Lepszą lokatę? Ciekawe na ile.
9%.
9%?
Ba, i to na 3 miesiące.
Nie ma takiej.
A w Polbanku pan sprawdzał?
Trzymiesięczna lokata, spokojny zysk, aż 9%. Polbank, po prostu inny bank.
Nazywam się Renata Budrzak, jestem farmaceutką. Moje klientki często pytają mnie, co zrobić, aby włosy nie były cienkie i nie wypadały. Polecam im, bo sama stosuję suplement diety Capivit Piękne Włosy, który działa w cebulce. Aż 1/3 włosów jest w końcowej fazie życia i wypada. Capivit Piękne Włosy pobudza cebulki, przyspieszając wzrost nowych włosów. Dodatkowo odżywia je, sprawiając, że włosy stają się grubsze. To działa. Klientki mówią mi, że ich włosy są bardziej gęste i piękniejsze.
Nowość. Capivit Piękne Włosy.
Widziałaś? Internet mobilny Orange Free z laptopem ktoś dostanie.
No i co z tego?
Jak to co? Teraz już każdy może tak jak my. Spojrzy w prawo Nowy Jork, spojrzy w lewo Legnica.
W prezencie na święta Orange Free za złotówkę przez 4 miesiące. Oferta dostępna także z laptopem Dell w nowej konfiguracji.
Czekacie na okazję? W sklepach partnera GDRTV to ona czeka na Was. Telewizor LCD Sharp 42 cale za 2699 zł. Partner AGD RTV.
Tata, widziałeś to?
Jesteś kobietą aktywną, dlatego potrzebujesz zdrowia i dużo pozytywnej energii. Supradyn to szczególna multiwitamina, zawiera kombinację tych witamin, których potrzebujesz najbardziej, by żyć aktywnie. Supradyn, zdrowa energia przez cały dzień. Dostępny w formie tabletek musujących, tabletek do ssania i zwykłych tabletek.
Teraz cztery cyfry dają Państwu szansę, by wygrać 1 000 000 złotych. A co najważniejsze, te cyfry już Państwo znają. Wystarczy wysłać SMS pod numer 7912, w treści wpisując hasło LOS. A ten 1 000 000 złotych już 6 grudnia na pewno trafi do kogoś z Państwa. Loteria zatwierdzona przez ministra finansów. Zachęcam Państwa do wysyłania SMS-ów pod numer 7912 i życzę wygrania miliona złotych.
Pozwólcie przedstawić sobie Witaminer we własnej osobie.
Mam minerały i witaminy niezbędne dla zdrowia całej rodziny.
Każdego, kto weźmie Witaminera, siła, energia i radość rozpiera. <laughs> Jedna tabletka, bardzo proszę, kosztuje tylko 20 groszy.
Po Witaminer w cenie tak niskiej.
Idź do apteki swojej pobliskiej!
Witaminer, suplement diety, witaminy na każdy dzień w bardzo dobrej cenie.
Bierz od życia podwójnie. W Fortis Banku i Dominet Banku zarobisz na lokacie aż 9%, a dodatkowo możesz wygrać drugie tyle. Zadzwoń 0801 322 322.
W okresie zwiększonej zachorowalności na grypę i przeziębienie nie musisz rezygnować ze swoich planów. Przecież teraz jest Rutinacea o poszerzonym składzie. Uszczelnia naczynia krwionośne, utrudniając przenikanie wirusów oraz wzmacnia krwinki odpowiedzialne za zwalczanie bakterii. Rutinacea, suplement diety. Wspomaga od zaraz i co ważne podnosi odporność na dłużej. W cenie 90 tabletek dostajesz aż 120, a dla dzieci Rutinacea Junior w syropie.